Czy sukces jest naprawdę trudno osiągnąć? Jest to pytanie od jednego z moich widzów i dzisiaj podzielę się z Wami odpowiedzią na ten temat, na temat właśnie sukcesu. Czym jest sukces i co sądzę w ogóle na temat e, sukcesu. E, witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy naprawdę trudno jest osiągnąć sukces. Ale na, zanim na to pytanie odpowiem, e, powiem, że dużo trudniej według mnie odpowiedzieć jest na pytanie, czym tak naprawdę sukces jest. E, to jest, wiem, że sukces wielu ludziom może kojarzyć się właśnie z pieniędzmi, samochodami, domem, jakimś, nie wiem, dużą firmą e, i tak dalej. I fajnie, jeżeli pojawią się komentarze pod tym filmem i powiecie, hej, wcale to nie jest tak, ja zawsze wiedziałem, że to nie jest sukces. Ale uwierzcie mi, że naprawdę dla zdecydowanej większości ludzi właśnie tym jest sukces. Dla mnie też tak było i też myślałem sobie szczególnie na początku, szczególnie kiedy zaczynałem robić pierwsze biznesy, kiedy zaczynałem jeździć na pierwsze szkolenia, to widziałem, że sukces to jest właśnie to, że ten gościu jest w tym super garniturze, że on podjechał takim autem, że on po prostu zaczął tu przemawiać dla tylu ludzi, że hajs mu się zgadza, tak, albo że jeszcze opowiada o jakichś znajomych osobach, którymi się otacza też, które są, można powiedzieć, na szczycie świata, tak, na, naprawdę robią super biznesy, wszystko jest okej i dopiero później widziałem, że tak naprawdę to oni po prostu są bogaci. Niekoniecznie są to osoby, które tak życiowo osiągnęły sukces. Oczywiście dla niektórych bycie bogatym jest sukcesem. Natomiast ja myślę, że to jest ważniejsze, jakby ważne jest to, żeby określić, czym dla mnie tak naprawdę sukces jest, tak? Czy to jest zdrowie, czy to jest rodzina. Bardzo często się mówi, że hej, bogaci się rozwodzą, to co to w ogóle jest za szczęście, tak? No pytanie, czy dla nich w ogóle jakby rodzina jest, jest potrzebna. Natomiast też jest wiele statystyk, które mówi, że po pierwsze to bogaci nie, nie aż tak często się, jakby nie dużo częściej się rozwodzą niż osoby, które nie są majętne, a poza tym czasami się rozwodzą po prostu dlatego, że mogą. No i po prostu ich na to stać, tak? Natomiast kolejna rzecz taka, no dla mnie na przykład rodzina, moja żona, córka są bardzo ważne, tak? I dla mnie na przykład jedną z, jednym z elementów sukcesu jest to, żeby po prostu dobrze budować też rodzinę, żeby spędzać czas z rodziną, żeby wspólnie budować nasze szczęście, tak? To jest jeden z elementów sukcesu, zdrowie, tak? Ja miałem taki epizod w swoim życiu, że po prostu bardzo nie dbałem o swoje zdrowie i później miałem problemy z tego powodu i to był czas akurat, kiedy tak naprawdę można powiedzieć, że to był pierwszy raz w życiu, czy może drugi raz w życiu, kiedy hajs mi się naprawdę zgadzał, ale zdrowie mi się totalnie nie zgadzało. No i co wtedy? No i tak naprawdę e, też nie uważam, żeby to był moment, w którym miałem super sukces, tak? Z zewnątrz mogło to wydawać się tak, że hej, Marcin wreszcie ogarnął, że naprawdę wreszcie zapracował sobie na to wszystko i e, ma, e, ma super wyniki, natomiast no, w momencie, kiedy zdrowie mi się nie zgadzało, to to wcale nie jest super e, sukces, tak? I w jednej z książek kiedyś słyszałem też o tym, że kim jest człowiek sukcesu, tak? Czy Tak naprawdę e, wszyscy znamy Phelpsa, który pływa, tak, który osiągnął maksymalną jakby tam rekordową ilość medali na e, olimpiadach. Natomiast Phelps miał matkę, tak? I czy jego matka była człowiekiem sukcesu? No jeżeli dla niej właśnie też jest to, że ona z nim jeździła na te baseny, że jeżeli ona go wspierała w tym wszystkim, jeżeli jeździła na pierwsze konkursy z nim, tak? I jakby po części część swojego życia dedykowała temu, żeby właśnie to jej syn osiągnął takie sukcesy, no to w mojej ocenie to jest człowiek sukcesu, jeżeli to dla niej było ważne, tak? Czasami tak się patrzy, jeżeli dla kogoś podróżowanie jest ważne i ktoś był we wszystkich, na wszystkich jakby krajach świata, albo zwiedził, nie wiem, ileś tam najważniejszych szczytów, tak? Czy jakichś innych, czy był na wszystkich kontynentach i to dla tej osoby jest ważne, to dla mnie to jest człowiek sukcesu. Czy matka wychowująca dzieci, czy ojciec wychowujący dzieci, czy po prostu osoba, która jest y, przez ostatnie kilka lat w domu, ale wychowała zdrowe, radosne, szczęśliwe, fajne, mądre po prostu dzieci, tak? I to dla tej osoby jest szczególnie ważne, no to tak naprawdę to jest człowiek sukcesu. Jeżeli to dla niej jest sukces, dla niego jest sukces, to dla mnie to jest człowiek sukcesu. No i teraz trzeba się, i dopiero w momencie, kiedy określimy, czym tak naprawdę jest e, sukces, i popatrzcie, że jako przykład podałem na początku pieniądze, później wiele przykładów tego, e, czym jeszcze może być sukces. Dla każdego to będzie co innego. Ktoś chce być aktorem, ktoś chce być piosenkarzem, ktoś chce po prostu być sławny, tak? E, ktoś chce być super wysportowany, ktoś chce osiągnąć jakieś medale. Jest wiele tych rzeczy, które e, pokazują, że możesz mieć e, sukces. Oczywiście, że pieniądze są jednym z jakby takim odzwierciedleniem tego, czy ten sukces jest taki e, po prostu no też materialny, tak? No na pewno pieniądze bardzo pomagają i na pewno też pomagają pokazać ten e, taki ostatecznie właśnie sukces też finansowy. No i jednak sporo osób na to patrzy, czy tobie wszystko się e, spina. I przynajmniej w momencie, kiedy na sukces patrzysz też poprzez, poprzez pryzmat robienia biznesów, tak jak ja tworzę biznesy, no to jeżeli mi by hajs się nie zgadzał, no to jestem średnim autorytetem. Jakby nie do końca dawałbym sobie prawo do tego, żeby mówić o biznesach na kanale na YouTubie, gdybym nie, po prostu gdyby mi się biznesy nie spinały, tak? Gdybym ja nie miał wszystkiego poukładane finansowo, no to nie za bardzo miałbym prawo po prostu o tym, tak myślę sobie, tak o tym mówić. Wiem, że na kanale, jakby na YouTubie są różne filmy, różne osoby i różni szkoleniowcy i e, tak no jakby bardziej poprzez to chcą osiągnąć jakieś rzeczy. Ja natomiast myślę, że że najpierw dobrze jest osiągnąć pewne rzeczy, później dopiero mając ogromne zaplecze po prostu dzielić się tym dalej i edukować dalej i to tak naprawdę może wspierać coś, co już dobrze funkcjonuje. Dlatego, dlatego no tu wracając do tematu właśnie tego sukcesu, czy ciężko jest osiągnąć, myślę, że nie jest to na pewno super proste, tak? No to, bo każda wielka rzecz wymaga dużej ilości pracy, ale tak jak z każdym innym celem, no trzeba sobie po prostu te rzeczy zaplanować i wytrwale do tego dążyć.
Żyjemy w czasach, w których chcemy wszyscy mieć taką natychmiastową gratyfikację. Ja myślę, że to jest przy osiąganiu czegokolwiek dużego, to jest problem. To jest ogromny problem, dlatego że my musimy sobie dać wiele lat bardzo często, żeby osiągnąć coś, co, e, co po prostu chcemy. Popatrzcie, ile jest takich rzeczy, które chciałbyś w życiu naprawdę osiągnąć. E, co uznajesz, że tak jakbyś miał powiedzieć za kilkadziesiąt lat, tak, co, co było takim twoim sukcesem, tak? Czy to są finanse, czy to jest rodzina, czy to jest właśnie wychowanie dzieci, które jakby wchodzą w tą gdzieś kategorię bardzo często, tak? Czy zdrowie, tak? To jest kilka takich rzeczy, może podróżowanie, może jeszcze kilka innych rzeczy, tak? Ale jak sobie popatrzysz, to to jest kilka rzeczy tak naprawdę, które ty chcesz w życiu takich dużych osiągnąć. Więc tak powinieneś poświęcić na to ileś lat na każdą z tych rzeczy, którą chcesz osiągnąć, tak? Czytamy te artykuły o osobach, które tam w ciągu nocy zrobiły startup, sprzedały go za miliony, tak? No ale to nawet jeżeli w ogóle tak było i jeżeli to, to już nie pisze nikt o tym, że to był piętnasty startup tej osoby, albo że wcześniej już gdzieś tam ta osoba ileś naście lat pracowała w różnych korporacjach i miała wypracowane z, po prostu już i, i siebie dobrze miał ktoś wypracowanego, tak? No i wszystkie te relacje, kontakty i wszystko po prostu, żeby koniec końców osiągnąć taki szybki, błyskawiczny sukces. Ale nawet jeżeli tak było, że ktoś wpadł na genialny pomysł po prostu w liceum, zrobił startup i zarobił, no to jest jedna na miliony po prostu osób. Na co dzień to, to tak nie wygląda. Na co dzień to jest tak, że to wszystko wymaga ogromnej ilości e, pracy. E, I tak jak e, właśnie Gary Vee na przykład mówi, tak, że, że po prostu możesz albo, że to co widać to jest te, te parę procent tego, tak, to są te przyjemne, fajne rzeczy. Nie widzimy tego, że to jest też, też taka ciężka robota, tak. Osoby, które prowadzą agencje kreatywne, to są tacy super wyluzowani, fajni, kreatywni ludzie, tak, a no ale te osoby też mają spotkania z prawnikami, też mają z księgowością spotkania, też siedzą i po prostu robią raporty w Excelu, w Wordzie i po prostu godzinami noce zarywają i tego to już nie do końca ktokolwiek pokazuje. I, i później nowe osoby, które mówią, hej, chcę osiągnąć taki sam sukces, to w ogóle nie biorą pod uwagę tego, że też trzeba zapieprzać z taką czasem cholernie nudną robotą, tak, bo tego nawet nie da się inaczej nazwać. To jest po prostu nudna robota. I e, też uważam, że tak jak są te powiedzenia takie, że hej, jak znajdziesz jakby taką coś, co będzie twoją pasją, to już nie przepracujesz ani jednego dnia dłużej. Jasne, że, że to tak jest, że na pewno pasja pomaga i na pewno jeżeli jesteś w czymś zakochany i coś jest dla ciebie no, rewelacyjną rzeczą, no to, to łatwiej te rzeczy robić, łatwiej przetrwać też kryzysy i trudne momenty, ale no bardzo często mimo wszystko będziesz musiał poświęcać czas na przykład na kontrolę z Urzędu Skarbowego, Z U S-u, z Państwowej Inspekcji Pracy, będziesz musiał poświęcać czas na, prowadząc biznes, z mojej perspektywy mówię, tak, na właśnie spotkania różne, dopracowywanie umowy. Tworzenie produktu to nie jest robienie opakowania, tak? Tworzenie produktu to bardzo często jest sprawdzanie patentów, tak, różnych, czy rozmów z kancelarią, sprawdzania tego, żeby podatki cię po prostu nie dojechały i żebyś ty wszystko miał bardzo dobrze e, zaplanowane. Więc e, trzeba wiedzieć, że tworzenie, e, jakby budowanie tego sukcesu to jest też bardzo dużo, bardzo często e, ciężkiej pracy. Ja nie uważam też, żeby to było coś, co jest poza zasięgiem kogokolwiek, czy też większości e, z nas. Jest to tak, jak pewnie z was, większość z Was też, kto był na studiach, to przyznał, że to jest bardziej czasochłonne niż trudne, tak? I tam po prostu jeżeli poświęcisz na to wystarczająco dużo czasu, jakiegoś takiego swojego zaangażowania, to większość osób jest w stanie to zrobić. Tak samo jest tutaj. Też tak myślę, że to jest bardziej czasochłonne i bardziej to potrzebujesz więcej takiego zaparcia yy, i takiego po prostu dążenia do tego celu, ale dłużej niż przez tydzień, dłużej niż przez miesiąc i dłużej niż przez rok. Ty potrzebujesz do tego dążyć naprawdę yy, tak długo, aż dojdziesz do tego momentu, w którym chcesz być, tak? I myślę, że to jest, to jest jedna z najważniejszych takich rzeczy, żeby, że sukces, to co jest nazywane sukcesem, to co sobie określisz jako sukces, jest możliwe. Tylko nie oczekiwałbym takiej natychmiastowej gratyfikacji. Raczej bym sobie dał na to ileś lat, żeby to osiągnąć i oceniał to dopiero potem. Popatrzcie, jak buduję ten kanał. To też jest coś takiego, że kiedyś jakby jak zaczynałem sobie budować ten kanał, no to przecież już miałem biznesy, które mi funkcjonowały świetnie, tak, dalej mi funkcjonują, buduję kolejne biznesy, a tutaj krok po kroku dochodzą, czasami mam takie dni, że tam dochodzi po kilka subskrypcji, tak, że tam, czy, czy nawet jakby kilka, to mówię, czasami to jest po prostu na zasadzie tam trzy czy pięć osób, te wyświetlenia raz się bardziej zgadzają, raz się mniej zgadzają, natomiast to jest też coś, na co ja sobie daję czas, tak, ja dzisiaj nie oceniam tego, oczywiście staram się być coraz lepszy, proszę Was zawsze o opinię, żebyście powiedzieli mi, co można zrobić lepiej, tak? Co sądzicie o danym materiale, czy dana książka Wam się podobała, tak? Czy te porady mają sens i dostaję od Was feedback, zresztą dużo częściej poza kanałem niż na e, kanale, o co też proszę, żeby jednak tutaj to komentować, mi to daje później kolejne wyświetlenia i rośniemy, ale moje założenie jest takie, że ja ocenię tą pracę na kanale po setnym filmie. Tak, jak często, popatrzcie, ile jest kanałów, na którym jest wrzucone codziennie siedem, czternaście, osiemnaście filmów i koniec, zero, już dalej nie ma, tak? Ktoś wymienił, ktoś już tego dalej nie robi, tak? U mnie jest tak, że wiem, że najpierw muszę zrobić sto filmów i wtedy zobaczymy. To jeszcze nie będzie moment taki, że ja powiem robimy lub nie robimy. To będzie taki moment po prostu pierwszej weryfikacji. To pewnie mi zajmie rok albo dłużej, żeby to było po prostu te sto materiałów i cały czas się uczymy. Już dostaję informację, gdzie mówicie, hej Marcin, już to lepiej wychodzi niż było na początku, tak? No już nie jesteś taki spięty, albo ta relacja jest coraz fajniejsza, taka w sensie nie ma tego dystansu, tak? Rzeczywiście jesteś w stanie coś tam wrzucić, powiedzieć dodatkowo takiego, to jest, to jest w porządku. I cieszę się i fajnie, ja też się czuję coraz tak pewniej przed e, kamerą. Natomiast właśnie też budowanie tego sukcesu, tak? To co później na końcu ktoś powie, jeżeli tutaj ten kanał wypali, jeżeli to wszystko będzie miało sens, jeżeli tu będzie kilkadziesiąt tysięcy subskrypcji i tyle samo gdzieś tam wyświetleń każdych kolejnych filmów, no to prawdopodobnie ktoś powie, no kurde, to było oczywiste, no takie materiały, ty miałeś doświadczenie, jasne, że tak. No ale popatrzcie, że kilka miesięcy to już trwa i na razie jakiegoś takiego turbo szału to nie ma. Oczywiście jestem zadowolony z tych wyników, przekłada się to i na biznes, i na klientów, Natomiast tak patrząc, porównując się do różnych innych e, youtuberów, no to, to kurde przedszkole, nie? Także też to jest tak i to jest fajny przykład tego, tak? Bo, e, mówiłem wam też o e, gdzieś tam e, w, w międzyczasie tak o tym, że że będzie też budowany jeden z nowych biznesów, będzie to, będzie robiony fanpage, tak, no i tam będzie można zobaczyć, jak te biznesy są budowane regularnie, tam będą wrzucane informacje, żeby zobaczyć, ile miesięcy czasami, czy lat trzeba po, właśnie poświęcić na to, żeby zbudować jakiś nowy, fajny biznes. Fajnie się na to patrzy z perspektywy czasu, kiedy w jednym kilkuminutowym filmiku opowiadam trzy lata wstecz na przykład jakiegoś biznesu i tylko takie największe porażki, największe sukcesy, super case'y, wszyscy mówią fajnie, ekstra Marcin, gratulacje. Ale właśnie jeżeli chodzi o sukces, to jest raczej ciężka robota przez wiele lat, e, oczywiście bardzo często przyjemna, miła, bardzo często cię ktoś po plecach klepie, sam bardzo często się cieszysz z pomysłów, które masz i które wypalają. Nieraz później gdzieś czy na konferencji, czy masz przyjemność właśnie wystąpić, odebrać jakąś nagrodę, to są super momenty, ale musisz wiedzieć, że, e, że przynajmniej drugie tyle, a w myślę, że tak z cztery do dziesięciu razy tyle to masz po prostu takiej normalnej roboty, gdzie nie zawsze to jest po prostu taki miód, nie zawsze to jest super. Na końcu wam powiem tylko jedną taką rzecz, że coś, co słyszałem i coś, co już widziałem wielokrotnie, mi nie do końca się to gdzieś tam jakby um, sprawdziło, ale widziałem coś takiego, że jak coś jest twoją taką super pasją, to nie zawsze to jest dobry pomysł na biznes, dlatego że jeżeli coś jest twoją pasją, to ty po prostu lubisz, robisz to dla przyjemności. W momencie, kiedy musisz zacząć na tym zarabiać i patrzeć coraz bardziej na rentowność po prostu, na to, żeby być coraz bardziej, po prostu więcej zarabiać na każdą no, przepracowaną minutę czy, czy godzinę na każdego klienta, to zaczyna to być coraz trudniejsze i zaczynamy coraz bardziej się w tym wszystkim męczyć. Inaczej jest, jak poświęcasz na coś kilka godzin tygodniowo, inaczej jak to jest kilkadziesiąt godzin tygodniowo, czy później kilkaset godzin miesięcznie, miesiąc po miesiącu, gdzie to nie zawsze wszystko się spina, a ci klienci, którzy dotychczas jakby byli tacy super zadowoleni, bo ty dla nich miałeś tyle czasu i w ogóle wszystko mogłeś robić dodatkowo, bo to była twoja pasja, bo to było twoje hobby, nagle się od ciebie odwracają, nagle mówią, kurde, o co ci chodzi, ale się pozmieniałeś, tak? Jak to jest, że po prostu kiedyś to mogliśmy sobie tam pogadać jeszcze ileś czasu, a teraz po prostu za wszystko kasujesz, a teraz po prostu tego nie zrobisz, tu już nie masz czasu, to oddelegujesz, tak? I o co ci chodzi? No właśnie o to, że teraz to już jest biznes, a nie hobby. I też o tym bardzo często mówię, o tym mówiłem też w odcinku o M L M-ie, tak? Że jak traktujesz coś jak hobby, to masz wyniki jak w hobby. Jak traktujesz coś jak biznes, to masz szansę mieć wyniki jak w biznesie. To też nie jest, nie ma, nie ma gwarancji i o tym też bardzo często Kamila Rowińska mówi, że to jest to, że jak ty robisz tak jak należy wszystko, to masz szansę mieć sukces, tak? To nie jest tak jeszcze, że będziesz miał ten sukces. Natomiast jeżeli nie będziesz tego robił, to po prostu szanse masz dużo mniejsze i raczej tego sukcesu nie e, osiągniesz. Ja natomiast na waszym miejscu w pierwszej kolejności określiłbym, czym dla mnie w danym momencie jest ten sukces, tak? Możesz to z czasem określać. Też tak miałem. Ja pamiętam na początku, jak zaczynałem i Rozmowy takie różne wieczorne było, że się pytam, czy myślisz, że będziemy zarabiać dwa tysiące miesięcznie tak na osobę, na rękę i eh, no i co? I, i wtedy dla mnie to były jakieś po prostu pieniądze takie, gdzie mówię, ja pierdzielę, jak ja bym zarabiał dwa tysiące miesięcznie, to bym sobie życie poukładał. No, teraz wiem, że nie do końca, więc, więc to jest tak, że z czasem możecie weryfikować te cele, ale też pod takim kątem, że może niekoniecznie właśnie hajs będzie cały czas dla Was najważniejszy, tak? Może to być w danym momencie rodzina, może to być zdrowie w danym momencie właśnie ważne, więc takie trzymanie ręki na pulsie, określenie, czym dla mnie sukces jest i później dążenie do tego, to odpowiadając na pytanie, jest to realne, czy jest ciężkie? Na pewno. Na pewno nie jest proste, tak bym powiedział, tak, czy jest jakoś super ciężkie, jak wystarczająco długo do tego dążysz i robisz rzeczy, które robić powinieneś, jest to osiągalne. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać w komentarzu, jak podobał Wam się ten materiał, czy się z tym zgadzacie, czy nie, co było ok, co poprawić. No i jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzu, a ja z, z tych, które tam będą pytania, albo zrobimy sesję Q and A, albo znowu tak jak tutaj zrobimy odcinek, gdzie odpowiadam na pytanie widza. Do zobaczenia, hej!